Dzień dobry Państwu. Dziś jako Konfederacja jesteśmy z interwencją poselską przed Ministerstwem Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej wraz z rzecznikiem prasowym Konfederacji Anną Bryłką. Chcemy rozmawiać z panią minister. Jeżeli to nie będzie możliwe, złożymy pytania na piśmie dotyczące polityki wobec rynku pracy i wobec migracji, masowej migracji zarobkowej do Polski w kontekście afery wizowej, która wybuchła w MSZ, afery wizowej, która pokazuje bardzo poważne nieprawidłowości i całkowitą dysfunkcjonalność systemu zarządzania ruchem migracyjnym i zarządzania rynkiem pracy w Polsce. Z informacji medialnych wynika, że wizy do Polski umożliwiające wjazd legalny migrantom z państw z innych kontynentów, z Afryki, z Azji, były przedmiotem handlu, że były tam nieprawidłowości. Dla nas te informacje nie są dużą nowością, dlatego że one pojawiały się w internecie czy w prasie od dawna. Przypomnijmy, że w lutym, kiedy zostały podane do publicznej wiadomości informacje o zdumiewająco wysokiej liczbie sumarycznej pozwoleń dla imigrantów z państw muzułmańskich, mówiono o liczbie 136 tysięcy zezwoleń na wejście na rynek pracy. Ministerstwo później się usprawiedliwiało, że nie wszyscy do Polski wjechali. Już wówczas również pojawiały się informacje o nieprawidłowości przy wydawaniu wiz. Cała kwestia obsługi systemu wizowego nie jest nowa. Przypomnijmy, że trudności z obsługą masowego ruchu były od dawna. Było tym argumentowane zwiększanie zatrudnienia w placówkach w niektórych państwach azjatyckich, jak na przykład w Indiach. Mieliśmy ogromne również napięcia, czy nawet rozgrywki lobbingowe wokół tego, która firma będzie obsługiwać kontakt pomiędzy cudzoziemcami, którzy chcą przyjechać do Polski, a strukturami administracji państwa polskiego, takimi jak ambasady czy konsulaty. Zajmują się tym duże międzynarodowe korporacje. Będziemy się temu przedmiotowi jeszcze uważnie przyglądać. Natomiast to, co podało Radio Z, no to już są szczyty wszystkiego, to znaczy informacje, że wizy po prostu można było kupić na ulicy przed ambasadą w jednym z państw afrykańskich. My zwracaliśmy na to uwagę, że dane, które dotyczą wjazdu cudzoziemców do Polski, radykalnie rozjeżdżają się z propagandą rządu PiS, że te dane pokazują, że imigranci z całego świata wjeżdżają do Polski jak gdyby nigdy nic. My od kilku lat byliśmy na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o państwa Unii Europejskiej, w liczbie pierwszych legalnych pozwoleń na wjazd do Unii Europejskiej dla cudzoziemców spoza Unii Europejskiej. W ostatnich latach, według tych szacunków medialnych, szacuje się, że nielegalnie do Polski mogło wjechać nawet 350 tysięcy osób. Przypominam, nie mówimy o osobach, które forsują zaporę na granicy, które przechodzą przez zieloną granicę. Mówimy o osobach, które bazowały na dokumentach, które otrzymały w wyniku jakichś fałszerstw czy działań korupcyjnych, w sprawie których CBA w tej chwili prowadzi działania W MSZ-cie i my chcemy pytać o to, czy również Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej wiedziało o tym, czy również tutaj służby prowadzą działania weryfikacyjne, ponieważ to również Ministerstwo Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej odpowiada za ten proces. Przypomnę, że z danych Eurostatu wynika, że Polska tylko w 2022 roku wydała cudzoziemcom ze 148 krajów aż 700 tysięcy pozwoleń na pierwszy pobyt. To jest horrendalnie wysoka liczba. Wciąż nie ma danych za pierwsze półrocze 2023 roku. Przypomnijmy, że w poprzednich latach dane te dostępne były już 10 sierpnia. Pytamy, czy pani minister chce tuszować skalę ruchu migracyjnego przed wyborami. Przypomnijmy, że to sam PiS postanowił zrobić z tej kwestii pytanie referendalne. Kiedy zostaną opublikowane przez ministerstwo statystyki za pierwsze pół roku? Trochę długo musimy już na te statystyki czekać. Przypomnijmy też o tym, że w 2022 roku wydano 136 tysięcy pozwoleń na pracę dla cudzoziemców z państw muzułmańskich. Pragnę również przypomnieć, że MSZ pracował nad tym, żeby przenieść obsługę ruchu migracyjnego z 20 różnych państw, z których 13 to państwa większościowo lub znacząco muzułmańskie, w których w sumie mieszka kilkaset milionów muzułmanów, którzy mogliby przyjechać do Polski. MSZ chciał to wszystko przenieść do internetu. Rozporządzenie w tej sprawie było już gotowe, to my pod MSZ-em to rozporządzenie jako pierwsi zaatakowaliśmy, nagłośniliśmy i po naszej presji, do której dołączyły się inne partie, bardziej koniunkturalne, bardziej obrotowe, jak Koalicja Obywatelska, to po naszej, czy PSL dołączył do tej krytyki, to po naszej interwencji MSZ się z tego wycofał. Za to rozporządzenie, zdaje się, odpowiedzialny był profesor Piotr Wawrzyk, polityk przez kilkanaście lat PSL-u, za stanowisko wzięty przez rząd PiS. Przypomnijmy, że to w Łodzi, zdaje się, że mieście rodzinnym profesora Wawrzyka, miało powstać internetowe centrum obsługi tego ruchu. I dziś dowiadujemy się, że osoby związane z nim rodzinnie mogły na tym jakieś korzyści odnosić. My oczekujemy konkretnych odpowiedzi, a nie uników. Teraz oddaję głos Annie Bryłce, żeby przedstawiła, jak będziemy dalej dochodzić prawdy w tej kwestii.
Szanowni Państwo, my w środę jako Konfederacja byliśmy z interwencją w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Dzisiaj jesteśmy w Ministerstwie Pracy. Mamy do czynienia z wielką aferą wizową, która może mieć wpływ na bezpieczeństwo Polaków. No i jak się dzisiaj dowiedzieliśmy również z doniesień prasowych, okazuje się, że to całe śledztwo, które właśnie przeprowadzane jest przez Centralne Biuro Antykorupcyjne w MSZ-cie, jest spowodowane naciskiem zagranicznych partnerów, ponieważ w tej sprawie toczy się międzynarodowe śledztwo dotyczące tego, że Polska ułatwiała wjazd do strefy Schengen i do Unii Europejskiej obywatelom państw Azji, państw Bliskiego Wschodu, państw Afryki. I w tej sprawie toczy się międzynarodowe śledztwo, które między innymi dzisiaj wyjaśnia również Centralne Biuro Antykorupcyjne w MSZ-cie. My dzisiaj jesteśmy z tą interwencją z jednego podstawowego powodu. Powód jest taki, że w 2022 roku wydano w Polsce 365 tysięcy zezwoleń na pracę dla cudzoziemców. Natomiast cały czas Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej nie opublikowało danych za pierwsze półrocze 2023 roku i o to właśnie przede wszystkim prosimy w tejże interwencji poselskiej. Jeśli otrzymamy tą odpowiedź, a odpowiedź musimy otrzymać w ciągu 2 tygodni, to również z Państwem tą odpowiedzią się podzielimy. Pytamy przede wszystkim, czy pani minister ma wiedzę na temat kontroli CBA. Pytamy o to, czy pani minister miała wiedzę na temat działania korupcjogennego systemu wydawania wiz, Visa Consul, który został zlecony firmie zewnętrznej. Polskie MSZ zupełnie nie miał kontroli nad tym, jak przebiega ten proces. Wiemy, że firmy zajmujące się pośrednictwem tymczasowym zatrudnianiu pracy korzystały z luk w tym systemie, opracowały dobre metody informatyczne, wiedziały, kiedy będzie miejsce w kolejce i niektórzy imigranci czekali pół roku na wizę, a inni czekali przez dużo krótszy czas. Według informacji medialnych wyglądało to też tak, że MSZ naciskał na placówki dyplomatyczne, żeby wydawały jak najwięcej wiz z powodu tego, że są bardzo duże braki na rynku pracy. Okazuje się, że nie musiało mieć to pokrycia w rzeczywistości, dlatego też do pani minister kierujemy to pytanie, bo tutaj jest najlepsza wiedza na temat tego, w jakich sektorach faktycznie brakuje pracowników i czy zachodziła taka potrzeba, żeby zwiększać zatrudniania z zagranicy. Czy pani minister miała wiedzę na ten temat, czy te zezwolenia, które zostały, jak się dowiedzieliśmy wczoraj od dziennikarzy Radia Z, wizy i dokumenty postemplowane, które były sprzedawane pod ambasadą, czy w ogóle pani minister ma wiedzę, czy te zezwolenia trafiły, czy ci ludzie, którzy otrzymali zezwolenie na pracę na podstawie tej wizy, czy oni w ogóle tutaj w ministerstwie przedstawiciele mają wiedzę, czy ci ludzie trafili na rynek pracy i czy mogli otrzymać tą wizę zakupioną po prostu na stoisku, na straganie przed polską ambasadą. No i ostatnie nasze pytanie, czyli dotyczące danych za pierwsze pół roku 2023. Czekamy na odpowiedzi. Będziemy interweniować w tej sprawie dalej. Ta sprawa wygląda na niestety troszeczkę zamilczaną w debacie publicznej, natomiast my kontrolami, konsekwentną pracą będziemy tutaj Państwa informować również z naszych ustaleń. Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Ja jeszcze pozwolę sobie dodać, proszę Państwa, że to wszystko, co tutaj przedstawiliśmy, pokazuje całkowitą hipokryzję rządu PiS w kwestiach polityki migracyjnej. Oni nie mają żadnej spójnej wizji, każdy resort tutaj robi co chce, nikt z rządu tego nie kontroluje, bo gdyby ktoś z rządu tego kontrolował, to doniesienia, jeżeli możemy ten artykuł pokazać, proszę bardzo, indyjski trop Afery wizowej. No proszę Państwa, na kwestię masowej migracji z Indii, ja zwracałem uwagę w 2018 roku. Od 5 lat ta sprawa jest medialna. To było wyśmiewane, że my się tym zajmujemy. Była próba wekslowania tego, że to są jakieś uprzedzenia. Natomiast prawda jest taka, że jesteśmy jedyną partią, która w tej sprawie pokazała jakikolwiek poważny program. Przypomnijmy pakiet odpowiedzialnej polityki migracyjnej Konfederacji. Konfederacja poprzez swoje działania w tej kwestii pokazuje, że wcześniej niż inni ma prawidłowe rozpoznanie rzeczywistości, że jako jedyna, co nie jest żadnym zaskoczeniem, bo w innych tematach jest podobnie, ma realny program i że jako jedyna działa skutecznie. To my doprowadziliśmy do wycofania się MSZ-u z tego szkodliwego rozporządzenia. Żeby nie było żadnych wątpliwości, ja pozwolę sobie przypomnieć, że w 20 krajach, które miały mieć uproszczony ruch obsługiwany przez internet, były kraje tak bliskie nam kulturowo jak Arabia Saudyjska, Pakistan, Uzbekistan czy Nigeria. No, doprawdy chyba nie ma to żadnego już związku z polityką, którą jeszcze media prowadzą w imieniu PiSu. I apelujemy też do mediów, także do mediów, które w żaden sposób PiSowi nie sprzyjają, żeby te tematy nagłośnić, żeby pokazać, jaka tu jest prawda. Nie trzeba być przeciwnikiem ludzi z konkretnych państw, żeby oczekiwać, że procedury w Polsce będą działały. Skoro Ameryka, Australia, Japonia, Kanada i inne państwa na świecie mogą mieć przemyślaną politykę wizową i imigracyjną, to my też. Dyskusja o tym, jaki ma być poziom migracji, to zupełnie inna sprawa. Natomiast zwracam jeszcze raz uwagę, PiS próbował przy każdej okazji, kiedy tylko mógł, liberalizować te przepisy w głupi sposób. Na przykład kwestie związane z testem rynku pracy, była próba zniesienia tego testu rynku pracy. Więc być może nasze pytania do pani minister, gdyby PiS w pełni zrealizował swoje zamierzenia, byłyby bezprzedmiotowe, bo po prostu nikt by się w ogóle nie zajmował tym, w jakich zawodach potrzebujemy ludzi, w jakich regionach. Oni by po prostu przyjeżdżali ile chce, skąd chce, gdzie chce. I zwracamy uwagę, że tak, to jest program lewicy. To jest program lewicy, żeby przyjeżdżało ilu chce, skąd chce, bez żadnych warunków, bez żadnych wymagań. To są hasła stricte globalistyczne, internacjonalistyczne. Dlaczego ten rząd nazywamy jeszcze rządem prawicowym, jeżeli zrealizował program lewicowy w praktyce? Rozliczajmy ten rząd. My jesteśmy prawdziwą opozycją i zwracamy uwagę na to, że takie partie właśnie jak Platforma czy PSL idą w krok za nami. My mówimy o pewnych sprawach na wiele miesięcy wcześniej, oni dołączają. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to udajemy się do ministerstwa złożyć te pytania na piśmie. Dziękujemy bardzo.
Panie pośle, a można od razu teraz?
Tylko wpierw złożymy, dobrze?
Dobra, to dobrze.